Hejka widzowie, vlog z czwartku part pięć.
Jeszcze widzę, że się nie spóźnię. Przepraszam moją panią od angielskiego. Ale jak ja piszę, że y, chwilkę się spóźnię, to dlatego, że ja mi się chce do toalety chwilę przed. To już nie moja wina, tak? <laughs> Więc idę sobie zrobić chyba picie. Tylko nie wiem jeszcze jakie. Bo to jest w sumie... A, to nie jest haul. To nie jest haul, to jest vlog. Właśnie. Musicie teraz... Jakiś chłopiec się ukrywa nam za śmietnikami, przez co psy szczekają. Z czym? Ukrył się za śmietnikiem, jakiegoś kolegę żartował, jeju. Ej, dobra. Więc bardzo fajnie i to jest vlog. Więc jeszcze potem po angielskim. A to zobaczycie w vlogu. Pa!
Do angielskiego wziąłem sobie wodę i tak wyglądał mój outfit. Outfit. Tutaj z pieskami. Głaszczę pieski. No i teraz jedziemy do Wiktorii. No tutaj jeszcze głaskam psy i jedziemy do Wiktorii, bo idziemy z Wiką do Rossmanna.
Ciao, Weronika.
Jutro part sześć, pa!